Więc tak, siema siemaneczko, czas zacząć wykańczać łazienkę i wam powiem, jak zrobić te odpływy liniowe. Ile idzie towaru, tego betonu jastrychowego. Tak samo jak u programisty wyszło sześć worków na jeden odpływ, czyli metr. Tu mam dziewięćdziesiąt centymetrów i trzydzieści i dziesięć. Metr dziesięć wyszło dotąd, metr dziesięć, od ściany metr dziesięć, sto dwadzieścia na sto dziesięć. Idzie sześć worków na grubość wylewki pięć do sześciu centymetrów, bo mi pół worka zostało. Wysz-, wychodziło wtedy pięć i pół worka dokładnie. Tak samo tu stronę. A dlaczego tak jest zrobione? Ponieważ ja tego sam nie robiłem. Dwie osoby robiły i to jest trochę za, zawodniście zrobione. Powinno być bardziej gęsto. Wtedy inaczej, inaczej wy-, wyszło. I to już woda tu jest lana, nie? To tak mokre się wydaje. No dobra, można już na to wejść, bo dwadzieścia cztery godziny dopiero minęło. Jeszcze nie minęło dwa dni, ale już można chodzić. E, tutaj zostało to, to wypełnione M P K siedemdziesiąt pięć. Najlepiej takie miejsca wypełniać M P K-em, bo szybko schnie, nie? Jutro on będzie już wyschnięty. I jak tutaj zrobił hydraulik? Hydraulik tak zrobił, że tu na styk starcza. Mógł trochę głębiej wkuć, ale chciał równo to zrobić i dlatego tak wyszło. Tutaj jest trochę, o widzicie, głębione. Jeszcze płytka dojdzie, się przesunie na tych, to akurat się grochy załapie. Następnym razem nie kupowałbym grochy, a kupiłbym Hans Groch, a nie grochy, bo Hans jest tańszy o wiele i ma więcej do wyboru właśnie tych i jest tańszy. I to jest dużo tańszy. Mm, to tutaj poszło hydroizolacja dwuskładnikowa Mapei. I każdy gada, o trzeba przykładowo całą łazienkę hydroizolację robić, podłogi, wszystko. No nie trzeba. Tu jest taki ząg, że nie trzeba. Wystarczy te strefy najbardziej mokre robić, czyli tu kabinę. Najbardziej polecają to zrobić, żeby później nie było problemów, że przenika to przez ścianę tam dalej i tak dalej. No tego w taki sposób jest zrobiony. Dwustrefowa, znaczy dwuwa, dwuskładnikowa. No i w taki sposób jest zrobiony, nie? Tak jak widać.
Dwuskładnikowa Mapei hydroizolacja. Jeszcze tu na podłogę to pójdzie. Czyli worek, worek starczył. A, a jaka to jest? Odtąd dotąd jest dwa osiemdziesiąt metra. Tu dotąd półtora trzeba liczyć. Później tutaj to tak samo. Metr dziesięć. Na podłogę co pójdzie? O, dwuskładnikowa starczył jeden worek. Przykładowo tu już nie będzie robione, bo ponieważ to, to jest bez sensu robić hydroizolację w tych miejscach. Tak samo dlaczego w kuchni ludzie nie robią hydroizolacji, to tak samo te miejsca są narażone na wyciekanie wody. Tak samo w kotłowniach się nie robi. A w łazience hydroizolacja pach, pach leci, nie? To dlatego nie trzeba. W tych miejscach polecają robić. Dobra, jak kibel jest zrobiony? Zabudowa kibla w taki sposób. O, proszę bardzo, w taki sposób. Zabudowa kibla na jednowarstwowej. Podłączone wszystko. Będzie to zabudowane płytkami. A to dalej do góry będzie z meblarz robił, nie? W ten sposób Wam przekazuję, jak to sprawa wygląda. E, przejdziemy do fizeliny, która została zastosowana w łazience. A fizelina została taka zastosowana. Tu jest nazwa. Fiba V C. Fizelina ze zbrojeniem i to jest mega gruba fizelina. I o ciężko właśnie na niektórych łączeniach płyty wtopić, bo jest grubą fizeliną, bardzo mocną i będzie trzeba na trzy razy sufit gipsować. Taki plus właśnie tego jest. <laughs> Przejdziemy sobie tutaj. Tutaj mamy lezika, który będzie tu się znajdował. Tam kabelki, które wystają do podłączenia i one zostaną wsunięte w sufit. Dlatego nic innego tutaj nie wymyślę, żeby to schować inaczej. No i tyle jeszcze będzie trzeba powycinać dziury, otwory na to wszystko. Tutaj przykładowo jest ta przedłużka od rekuperacji. Ta biała i akurat jest, że się nie mieści kołnierz tej maskownicy, którą ten kapturek zasłania, bo trzeba ciąć to metalowe i wtedy się wsuwa, to trzeba zapianować pianą. To na wcisk siedzi akurat w zielonych, te białe przejścia wchodzą na wcisk, a w szarych to luźno siedzi. Taka różnica jest.
No i dobra, na tyle chciałem wam pierwszy filmik z łazienki pokazać. Dobra.